Siemanko, ze względu na Mikołajki w dzisiejszym odcinku zostanę świętym Mikołajem i będę rozdawał ludziom prezenty. Jak ten kulfon? Jak wyglądam jak czop. Najpierw muszę wam pokazać, jakie prezenty będę ludziom rozdawał. Zanim jeszcze pokażę wam, jakie prezenty tu mam, to musimy iść kupić czapkę Mikołaja, żebym wyglądał jak prawdziwy święty Mikołaj. A ona będzie za mała, ona mi na głowę jeszcze nie wejdzie. Nie jest git. Druga próba. To też nie wejdzie. Za, za duży łeb mam. Nie możemy znaleźć czapek na moją wielką głowę. Nie było niestety czapki na moją wielką głowę, ale kupiliśmy taką, trochę mniejszą. O, mamy tylko taką. No ale jakaś musi być. Prezenty. A jeżeli chodzi o prezenty, to będą to prezenty gotówkowe, czyli po prostu koperty w środku z hajsem. I to jest edycja mikołajkowa. A jeżeli nabijecie sto polubień pod tym filmem, to zrobię taką samą edycję, tylko że świąteczną. I tam nie będzie już prezentów w kopertach, tylko tam będą już normalne prezenty rzeczowe. I oczywiście o większej wartości, więc nabijajcie sto polubień i robimy kolejny film. A zanim jeszcze zaczęliśmy rozdawać prezenty, to zdarzyła się taka tragedia.
Nie, nie chcę tego.
Proszę.
Dobra.
O kurwa.
O kurwa.
Słuchajcie, cały energo nam wystrzelił. Tu wszystko było takie mokre. Teraz już wszystko jest posprzątane, ale przed chwilą cali pływaliśmy. Nie witaj, Warszawo!
Możesz się nie drzeć.
Wszystkie koperty mam losowo ponumerowane i w tym małym pudełeczku mam numerki, które ludzie będą sobie losować. I każdy będzie miał do wyboru albo dwadzieścia złotych, albo wylosować sobie prezent, więc nikt nie będzie tutaj stratny. Dzień dobry, przepraszam, mogę chwilę pani zająć?
Proszę pana, cieszę się bardzo dobrze.
Dobra. Nie szkodzi. Niestety pani straciła co najmniej dwadzieścia złotych. Nagrywam taki mikołajkowy odcinek, jako że Mikołajki się zbliżają. Ma pan już jakieś prezenty na święta dla kogoś?
Nie, nie, nie.
Ale pan się nie boi, to nie...
Bo pieniądzów w ogóle nie mam.
Nie, nie, to nie chodzi o to. Mam tutaj prezenty i mam tu dwadzieścia złotych.
No.
I ma pan do wyboru albo wziąć ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosować sobie prezent.
A po co? A po co?
Nagrywamy film.
<laughs> No nie, pan.
Mikołajkowy.
Przepraszam, ale
Nie szkodzi. Ludzie nie chcą darmowego hajsu, to ja nie wiem, o co chodzi. Boją się ludzie mieć pieniądze ode mnie. Nie, nie rozumiem w ogóle tego, nie? Może on myślał, że ja chcę od niego hajs. Dobra, idziemy dalej. Dzień dobry, przepraszam, mogę panią chwilę zająć, bo nagrywamy film taki mikołajkowy, bo się zbliżają Mikołajki. Nie? Ej, siema, sorry, mogę ci chwilę zająć?
Nikt nie chce wygrać kasy.
Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Ej, sorry, mogę ci chwilę zająć? Bo nagrywamy film mikołajkowy, to nie? Bo się Mikołajki zbliżają i mam tu prezenty i mam też dwadzieścia złotych. I teraz masz do wyboru albo wziąć ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosować sobie prezent któryś z tych.
Prezent?
Prezent chcesz wylosować? Są ogólnie prezenty w kopertach i tu mamy numerki, one są ponumerowane.
Mhm.
To sobie teraz możesz wylosować jeden numerek.
Tak, numer sześć.
Sześć, szósteczka. Dobra, i teraz znajdziemy sobie kopertę. To są ogólnie koperty, więc w kopertach również są pieniądze. <laughs> Dobra, to jest koperta twoja. Jak chcesz, to możesz ją otworzyć. I tam też są pieniądze, to już ci powiem. Tylko nie wiadomo jeszcze jaka suma.
Mhm.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
O!
No i proszę bardzo, masz na Mikołajki, na prezencik dla kogoś.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
I pierwsza osoba dostała hajs. Ej, sorry, możemy wam chwilę zająć. Nagrywamy film na YouTube'a, jako że zbliżają się Mikołajki, to mam tutaj prezenty i mam dwadzieścia złotych. I możecie sobie wybrać, albo weźmiecie ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosujecie któryś z tych prezentów, co tu jest w środku.
Prezencik.
Prezencik? Dobra, to dwa.
Tak.
Jako prezenty też są koperty, oczywiście z hajsem, ponum- ponumerowane.
No.
I tu mam numerki i losujecie numerek.
No to nie. Piątka.
Numerek pięć akurat jest.
Piąteczka.
Dobra, i w kopertach też jest hajs. Powiem wam, od dwudziestu do stu złotych tam może być.
Gdzie?
Ale na pewno nikt nie będzie stratny. Nie? Jest trochę więcej.
O kurde.
Tutaj możesz wyciągnąć. pięćdziesiąt złotych.
Jest pię- pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, super. No to macie na jakiś prezent.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. I kolejna osoba już z prezentem moim. Już było pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, więc pięćdziesiąt już nie ma. Teraz są dwie setki. Nie, jeszcze jest jedna pięćdziesiątka, dwie setki i same dwudziestki zostały. Już ci mówię, kanał Paatson.
Patrzą przez dwa?
Tak.
Dobra, to zasubskrybuję.
Dobra, dzięki. I, i mamy kolejnego subskrybenta. Już drugi. Przepraszam, mogę chwilę pani zająć? Nagrywamy film Mikołajkowy.
E, nie, nie, niestety. No i kasa przeszła obok.
Co najmniej dwadzieścia złotych przepadło. Jak ktoś nag... Uważaj. Więc pamiętajcie, jak ktoś nagrywa filmik, do was podchodzi, to zawsze się zgadzajcie, bo nie wiadomo, co można wygrać. Czasami dużo hajsu, czasami mniej. A przynajmniej jak ja do was podchodzę, to nigdy nie odchodźcie. I pamiętajcie, że jak będzie sto polubień pod tym filmem, to robimy taką samą akcję, tylko że bożonarodzeniową i wtedy będą dużo lepsze prezenty do wygrania. Więc oglądajcie całe filmy i klikajcie łapki w górę. Siemanko, sorry, możemy ci chwilę zająć? Nagry... O, dobra. Siema, sorry, możemy wam chwilę zająć? Weźcie, zgódźcie się, proszę, każdy przynajmniej ucieka. Dobra, nagrywamy film mikołajkowy, bo się Mikołajki zbliżają i macie do wyboru albo wziąć ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosować, wylosować sobie prezent z, tej, z tego opakowania. Prezent losujecie, dobra. Mam numerki, to ogólnie mam w środku koperty ponumerowane i tu mam numerki. Więc tak, jest. Dobra, numerek dwa. Tu są ogólnie koperty z pieniędzmi. Jest dwójeczka i tu jest od dwudziestu do stu złotych będzie w środku. Więc możecie otworzyć. pięćdziesiąt złotych. Dobra, super. Macie pięćdziesiąt złotych, nie wiem, na prezent albo na jakiś... Dziękujemy bardzo. Dzięki, cześć. Kolejne pięć dyszek rozdane, więc już wszystkie pięćdziesiątki nam uciekły i to pod rząd. Wszystkie trzy pięćdziesiątki pod rząd. I zostały tylko dwudziestki i stówki, więc ktoś będzie dzisiaj bogaty. Mogę chwilę zająć, nagrywamy film mikołajkowy. Nie bój się. I masz tak, do wyboru albo dwadzieścia złotych ode mnie możesz wziąć, albo wylosować sobie prezent z tej koper- z tej torebki.
Prezent.
Prezent. Dobra, każdy prezenty wybiera, nikt jeszcze nie wziął dwudziestki. I tu mam numerki, one są ponumerowane i wylosuj sobie jeden numerek.
Numerek pięć, tak? Ej, nie ma koperty z numerem pięć. A, to jest cztery. Dobra, to jest cztery. Dobra, proszę bardzo, to jest czwóreczka, możesz otworzyć. Jest tu od dwudziestu do stu złotych będzie. O, dwadzieścia złotych. No ale zawsze coś.
Dziękuję.
Co, na jakiś prezencik może będzie. Dzięki wielkie, na razie, cześć. Jeszcze dwie setki są w puli, więc ktoś na pewno się dzisiaj ucieszy. Tak, są jeszcze trzy dwudziestki i dwie stówki. Mi już od tego zimna się język plącze, ja już nie mogę normalnie mówić, bo mam sztywne usta normalnie. Święty Mikołaj teraz musi sobie zrobić trochę przerwy, bo się głodni zrobiliśmy, więc idziemy zjeść i zaraz wracamy do rozdawania prezentów. Święty Mikołaj robi sobie pół godziny przerwy na jedzonko. Mieliśmy chwilę przerwy i już wracamy do rozdawania naszych prezentów. Przerwa na kawę. Siema, sorry, mogę ci chwilę zająć. Nagrywamy film na YouTube'a, mikołajkowy, w którym albo możesz wziąć ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosujesz jeden prezent z tego opakowania, bo tu mam prezenciki.
No to mogę wylosować.
Prezencik?
No.
I tu mam numerki do wyboru. Losuj numerek.
No dobra.
Numer siedem, więc teraz wyjmujemy kopertę z numerem siedem i oczywiście w tych kopertach też są pieniądze. Będziesz miał na jakiś prezent albo na co będziesz chciał i możesz otworzyć, zobaczyć, co tam jest.
Dobra.
Ogólnie od dwudziestu do stu złotych w, tej, w tych kopertach jest.
Okej.
Zobaczymy, ile wylosowałeś.
Stówę.
A wyjmiesz? Pokażesz?
Tak. Bardzo.
No i proszę bardzo, stówka ląduje do ciebie, możesz sobie coś za to kupić albo komuś jakiś prezent zrobić. Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Dzięki wielkie, na razie. I mamy to. Pierwsza stówka rozdana. Chyba zadowolony był, co?
No jak mi się oczy zaświeciły.
Tak? No i dobrze. Będzie miał na coś. O to w tym chodzi, po to to jest, nie? Nagrywamy film na YouTube'a.
No.
Taki mikołajkowy, no nie, bo się Mikołajki zbliżają i masz do wyboru albo dwadzieścia złotych ode mnie możesz wziąć, albo wylosować sobie jeden prezent z tego opakowania.
Słuchaj, ja się śpieszę na pociąg. Nie mam niestety.
To masz dwadzieścia złotych.
Nie, nie, nie. Nie, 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 słuchaj!
Masz! Proszę cię, Mikołajki są, coś sobie kupisz albo komuś czekoladę na prezent. Proszę bardzo. Dzięki wielkie. Oj. Dzięki, trzymaj się, miłego dnia. Nie chciał wziąć udziału, to chociaż ma dwadzieścia złotych. I idziemy szukać dalej ludzi. Nagrywamy film mikołajkowy na YouTube'a, w którym macie do wyboru albo dwadzieścia złotych wziąć ode mnie, albo wylosować jeden prezent z tej koperty.
Losujemy. Losujemy, tak, tak.
Losujecie? W środku mam numerki, a w środku tej torebki są koperty z numerkami, w którym, w których też jest hajs. No nie? Jak coś. Więc losujcie sobie jeden numerek. Dobra, dawajcie po jednym.
Mogę zobaczyć?
Ta, no musisz nawet.
No, trzy. Jeden.
Numerek jeden, a ty masz? Numerek trzy, a pokażę ci do kamery jeszcze, że trzy i jeden jest. Więc bierzemy kopertę z numerem trzy. Nie, trzy dla ciebie.
A to jej.
I koperta z numerem jeden jest dla ciebie. I w tych kopertach jest albo od dwudziestu do stu złotych. O, tak. Też jest hajs, nie?
Najlepszy prezent. Tylko po kolei.
O kurczę. dwadzieścia.
dwadzieścia złotych i stówka. No i ma, możecie sobie kupić albo jakiś prezent, albo nie wiem, na co chcecie wydać. Proszę bardzo. Dzięki wielkie. Serio, serio. Mikołajki są. Za chwilę. Dzięki wielkie. Na razie. Pazerne po jednym chapnęły od razu. No ale dobra, niech mają. Już prawie wszystkie koperty mamy rozdane, zostały nam tylko dwie. Ludzie szczęśliwi, mają hajsik na prezenty, czy tam na co. dwadzieścia złotych to w sumie nie wiem, na co można wydać, na czekoladę <laughs> chyba maksymalnie. Ale zawsze coś, nie? Pamiętajcie, sto polubień pod tym filmem i robimy bożonarodzeniowy odcinek, taki sam jak ten, tylko że w prezentach będą prawdziwe prezenty, a nie koperty z hajsem. Chociaż myślę, że koperty z hajsem są takie uniwersalne i każdemu się przydadzą, ale w Boże Narodzenie polecimy troszeczkę grubiej. Tylko musicie oglądać i zostawiać łapki w górę. Pamiętajcie, łapki w górę! Łapy w górę! Łapy w górę! Sorry, możemy wam chwilę zająć? Please, bo każdy nam ucieka. Nagrywamy film yy, mikołajkowy, w którym możecie albo wziąć ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosować sobie jeden prezent z tej koperty, yy, z tego opakowania.
Bierzemy prezent.
Bierzemy prezent.
Prezent. Zostały mi już tylko dwie niestety. Wybierać sobie jedną. I w tych kopertach też są pieniądze. <laughs> Nie wiem, czy to was zaskakuje.
Osiem.
Numer osiem. Koperta z numerem osiem, proszę bardzo, możesz otworzyć. dwadzieścia złotych.
Dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Zawsze będzie na coś, na jakąś czekoladę czy coś. Dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, na razie. I została ostatnia koperta.
Tak, to będzie szczęśliwcem? Czy to jest sto złotych, czy nie?
Tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest stuwa. Chociaż nie wiem, czy tu... Chyba dwie dychy, chyba to już nie ma stówy, no. Dzień dobry, przepraszam, mogę chwilę panu zająć? Nagrywam... Dobra, nie, nic nie szkodzi. Nagrywamy film mikołajkowy i możecie albo wziąć ode mnie dwadzieścia złotych, albo wylosować sobie jeden prezent z, tej, z tego opakowania.
No oczywiście, że tak.
Tylko już losowania nie ma, bo została mi ostatnia koperta, <laughs> więc po prostu wam to dam.
Dobra, dobra.
I tu jest ogólnie, ogólnie to też są pieniądze. Od dwudziestu do stu złotych to może być.
O, mogą być. O, dziękuję.
Nie wiem, ile to już jest, ale to już ostatnia koperta, więc
Jaki stres. Czekaj, nie umiem. Możesz?
Pomóc ci? No dobra.
dwadzieścia złotych.
A, no to na jedno wyszła, ale adrenalinka.
dwadzieścia złotych. No to jakaś czekolada będzie, ale jako że to już ostatnio była koperta, to proszę jeszcze dwadzieścia złotych dla was i macie czterdzieści.
Boże, dziękujemy bardzo.
dwadzieścia złotych na osobę. Proszę bardzo, może będzie na jakiś prezent czy na coś.
Super, miłego dzionka.
Dzięki wielkie. Na razie, trzymajcie się. I już wszystkie prezenty rozdane. Jeżeli chcecie edycję bożonarodzeniową, to tak jak mówiłem, sto łapek w górę pod tym filmem i biorę się za rozdawanie prezentów. Elo!